Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku muszę przetrwać, no powiem tak, kółko się zmniejsza i nie mogę wyjść poza obszar kółka, bo inaczej, no zdedam, nie mogę wyjść poza tą czerwoną linię, bo inaczej jak widzicie, no na razie nic się nie dzieje, ale będzie mi zadawało HP, więc no nie będę mógł. No i dobra, czekamy na pierwszą rundę, co się w ogóle stanie. Mam nadzieję, że się stanie, wiecie widzowie, co to jest? Co ja mogę za robuxy? Coś kupić? Nie. No niestety. Wziąłbym coś kupił, takiego fajnego. Ale no nie wiem, nie wiem widzowie, nie mamy robuxów, co to jest? Bitwa jakaś? Co to jest? To... Nie no, dobra, to jest bitwa chyba, dobra. Dobra, genialnie, genialnie, nawalamy, nawalamy, nawalamy. Patrzcie widzowie, robimy, nawalamy, nawalamy się, dobra. O. Czekamy na kolejną rundę. Uwaga, co będzie? Nie wolno nam to wchodzić, dobra. Nie. Nie, będziemy ginąć, nie. Mam low HP już na starcie, więc już za niedługo wiem, zdedam. Okej. Co ja HP dostałem? Dobra, nie wiem, idziemy. Idziemy, idziemy, idziemy. O. I co się stanie? Co się stanie teraz na kolejnej rundzie? Zobaczymy. Exit! <clears throat> Dobra, idziemy do exitu. Idziemy do exitu. Backrooms! Jestem w backroomsach. O kurde. <laughs> Nie, nic nie mam, kurde. No nie. Nie udało się, kurde, szkoda. <clears throat> Nie udało się. No i dobra. Co teraz będzie? Co to za konkurencja teraz będzie? Zobaczymy. Mam nadzieję... O nie, nie wchodzić na tory. No. O, Ikea będzie, Ikea będzie, Ikea będzie. <laughs> Ikea, patrzcie widzowie, pracownicy. A, on mnie bije! To pracownicy Ikei! Pracownicy Ikei przyszli, o kurde, nie. Czy ja mogę na tym usiąść? Czy ja mogę na tym usiąść? Nie mogę. Ale patrzcie, pracownicy Ikei! Patrzcie, pracownicy Ikei idą. Kto ma? Czekajcie! Ktoś tutaj coś ma, ale co to nie wiem. Uwaga! Co to jest?
Bruh.
Parę osób zdedało. Co się wydarzy teraz? Zobaczymy. O kurde, nie! Leci w nas, trzeba omijać to, dobra. Robimy... O nie, dostałem! Dobra.
Nie! Nie, to wybucha, uciekam! To wybucha, uciekam, o nie! Co się teraz odwali? Co się teraz odwali? Jestem ciekawy. Nie! Uwaga! O tako! Uuu, dobra. Co się teraz stanie? Nie dotykaj tego przycisku. O kurde. Kliknął ktoś. Myślałem, że to bije, ale jednak nie, dobra. Przeżyłem, na szczęście. Co tu będzie? O kurde! Nie! O! Co jest? Czemu ja tak wysoko skaczę? Co jest? Co się odwala w ogóle? Już tego sam nie rozumiem. Czemu ja tak wysoko skaczę? Co to jest? To mnie będzie biło? Bije mnie! Dobra, idziemy tam. Idziemy szybko! Dobra. Co teraz? Co to jest? Dobra. Okej. Jakie małe to kółko już jest w ogóle. Nie no, zaraz tu zdedamy raczej. Wcześniej to było na całą mapę, a teraz jakie małe ono jest, to kółko, kurde. O! To ten wybuchło! Nie można chyba tego dotykać. Ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zostawcie suba, lajka, dzwonkajcie widzowie. Naura do kolejnego odcineczka!